Halo.
Mm. Halo, o, halo.
To włączamy tę bajkę? Tak? Chcesz inną?
Halo?
Jaką? Tą? Pokaż. Tą? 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 Tą?
Mm. Halo, o, halo, o, halo. Dobra, wszystko słychać.
Ogólnie nowy update jak na razie to tak oceniam na piątkę, bo nic się nie zmieniło. Są tylko nowe to coś. Co nie wiem, co to w ogóle daje. No i patrz co. Gdzie to? I... A, to chyba, że szy... O, critical. Dobra, będzie teraz rekord. Obstawiajcie, jaki będzie mój rekord nowy. Na pewno mam trzecie, czwarte okrążenie, piąte. Oby miał rekord. Znaczy, no chyba będę miał. Nie mam rekordu, tak ja mam rekord. Mm. To jaki ja mam rekord? Czekajcie, to muszę ten wyłączyć. Siema, Razor. <clears throat> um, co to jest? Tworzymy swój kij. Jest ten kij. Albo cztery z cztery z plus. Dobra. Szukamy coś fajnego. Dawaj Titanica. Titanic był. Czemu ja go nie zostawiłem? Czemu się tak wolno regeneruje to wszystko? Huge, nie. O, dobra. Create. Aha. Cztery z pl. Nie. Ha, restart. Ha, akurat tworzę, nie. Kill nazwę, o. K I L L. No to będzie cztery akurat. Akurat jak tworzyłem. Akurat jak tworzyłem swój ten, no to akurat musiał być restart. Ale będą coś pewnie naprawiali. No, skip. Znaczy, no by restartów pewnie chyba. O, dobra. Create. K I L L. Dobra. O, Titanic, Lucky i... Aha. Jaką nazwę dodajemy? Halloween. Dobra, zrobimy Halloweenek. Dobra, Halloween. Eee, kto chce dołączyć? <laughs> Mój team.
O Boże, już tu mają. Co oni tu mają? Jed-, jedynka dostaje. Aha, bo tu jest chyba tak, że jakie mastery... Nie, nie wiem. Nie wiadomo. Czekajcie, muszę zamknąć okno. Bo mi napadało do pokoju. Kto chce do mojego klanu? Czy jest burza, czy mi się wydaje? No jest burza. Eee, to zrobimy. Okej, jest burza. Ale czemu tego... Ja. cztery miliony. Kto chce do mojego klanu dołączyć? Gadam mega dziwnie. <clears throat> Jak ktoś gra w Pet Simulatora i chce ktoś do mnie dołączyć, do mojego klanu. Co to jest? Są jakieś nowe boosty? Są nowe boosty jakieś może? Dobra, otwieramy springi, dobra. O, co to jest? Basket Hop. Dobra, to mi się przyda na pewno do topeczki. Jak ktoś będzie chciał, żebym mu otworzył jakieś te kluczyki z M V P, no to możecie pisać, bo mam M V P. Ta książka była ten ciągle? Nie wiem. Dobra, na pewno mieliśmy z Forever Packa coś. I co to było? Czy to w giftach też jest? Też jest? Dowiemy się zaraz. Bo to może być... To może być teraz drogie, wiecie, widzowie? O, proszę. Oby tego nie było. Zresztą wtedy jakby tego nie było, to to by było trochę pay to win. Nie ma.
Nie ma, ej, nie gadajcie, że tego nie będzie tutaj. To ja to idę od razu sprzedać, jak tego nie będzie tutaj. Ale pewnie na ostatniej stronie to będzie, no bo to jest nowe. Ej, nie ma tego, że jestem ślepy, czy tego nie było? O! Dwa huge mam! I Titanic Braina jakiegoś. Co to jest? Które mam miejsce? Ło! Mam diamenta! Czyli mam cztery huge. Mam jakiś basket. W nim pewnie będzie to nowe, no. No, czy w tym będzie to. Tu na stówę to będzie. Tu nie ma. Tu są orby? Orby będzie można wydropić. Boże. Dobra, no tu jest do wydropienia, no to jak, jak myślałem. To trochę przypał. Czekajcie, widzowie. Bo dostałem dobra. Dobra, ja idę, widzę to jak najszybciej sprzedać. Trzeba będzie to sprzedać. Nie! Auto throw. Wyłącz trzeba. Że póki to nie będzie miało rapu, to będzie drogie. Więc idę to szybko sprzedać. Aha, i nowe są te też krainy. Ja, ile nowych rzeczy. Za dużo. Big. Biggest. Idziemy na pro. Idziemy zobaczyć.
Czekajcie. Dobra. Macie... O, macie jak to mam. E, ankietę wam zrobiłem. Jak to się teraz by nazywało? Są jeszcze jakieś super, Boże! Idziemy szybko to zobaczyć, co to jest. Czekajcie, no bo ta ankieta się nie zrobiła. A nie, nie wiem, czy się zrobiła.